Jesteśmy w Nowogrodzie Bobrzańskim, w mieście, w którym mieszka i żyje Kuba Nowek, kibic Falubazu Zielona Góra, którego dzisiaj chcielibyśmy spełnić marzenie. Mianowicie marzeniem Kuby było spotkanie z Andreasem Jonssonem. To jest wielka niespodzianka, Kuba o niczym nie wie, za chwilę podejdziemy, wejdziemy do drzwi, w drzwiach stanie Andreas Jonsson. Mamy nadzieję, iż ta niespodzianka Kubie się spodoba.
Dzień dobry, Kuba. Cześć. Co tam? Fajnie. Okay? I have some present for you.
Ja.
This is for you. There you go. You're welcome.
Dziękuję.
Proszę bardzo.
Ale cię zaskoczyli.
Okay.
Dziękuję.
Tak.
On nic nie wiedział. On był...
You have the nice hat.
Do końca był nic nieświadomy, co się będzie działo.
On wiedział, że kolega.
A on myślał teraz, że koledzy otworzy po prostu drzwi, że Michał przyjdzie do niego. Tak?